Mecz otworzył bardzo dobrze Nowakowski, który nie trafiał z pick and rolla, oni trafiali z... Tak, także tam nie było pick and rolla, ale też mieliśmy też, tam trafił trzy, trzy rzuty za trzy. Zagrali też dobrą ataku, Blessingame kontrolował tę grę pick and roll, ale to jest gra czar czarnych, praktycznie oni grają czterdzieści minut pick and roll. Staraliśmy się pod koszem grać, nie mogliśmy i na, do, na końcu zagraliśmy z szybką, szybką peterką praktycznie, z dwoma rozgrywającymi i to dało rezultat w drugiej połowie, w, w ostatnich minutach.
Nikt nie chce przegrywać, szczególnie trzydziestoma punktami i być ośmieszanym, także, także oczywiście uważam, że jesteśmy też drużyną, która kiedy jest podstawiona pod, pod ścianą, to gra lepiej i myślę, że może trochę za późno zareagowaliśmy i ta przewaga była za duża. Są dni, kiedy nie, nie wpada, tak jak w pierwszej połowie ta, ta walka myślę, że była trochę gorsza i może rzeczywiście paradoksalnie troszeczkę lepiej to wyglądało w drugiej połowie, ale, ale to się nie myśli o tym, ile się przegrywa, tylko dopóki jest szansa, to stara się jeszcze, jeszcze człowiek walczyć, żeby wygrać.